Siemaneczko ludziska, z tej strony Miki i dzisiaj witajcie w kolejnym odcinku z naszej serii Za granicą, na zagranicy bądź też na zachodzie, na jedno wychodzi. Jest z nami dzisiaj Kaczy, który nam będzie towarzyszył.
Elo, elo?
I dzisiaj sobie, słuchajcie, zrobimy taką uprawę i siew. Kaczy będzie naszym tu bykiem czerwonym jechał, uprawiał, a my będziemy siać sobie takim oto tutaj, proszę was bardzo, zestawem. Tutaj będziemy sobie siać buraki. Jak ostatnio wykopaliśmy buraki, wywieźliśmy, no to trzeba by zasiać od nowa, nie? Żeby tam jakiś cykl był, ciąg tak dalej, nie? Popierasz.
Mhm.
No, to wsiadaj, na to czekasz.
No bo ja pływam sobie w moim raju.
Boże, Kaczy. Kaczy, weź, bo tam nasypiesz błota do nawozu. No nie, do raju.
Zamiast po stawie to pływam. Jaki nawóz? Przecież to narkotykowy raj był.
Kurwa, moczy dupę w nawozie w moczniku, ty.
Mordo. To była kokaina.
Jadź pierwszy, Zośka.
A tu trzeba odpalić, nie?
No nie, samo się zapala.
Aha, okej. To u mnie nie działa.
No to ci śmieje gościu.
<laughs> Nie no, no przecież ja też się śmieję, mordo. <clears throat> Dobra, to jedziemy sobie tutaj.
Dobra, jak poszedł. No to pole na wprost tutaj, tak, proszę cię bardzo.
Dobra prędkość to pod... A, nie dało rady.
<laughs> No nie. Ty gościu.
No co?
No nic.
No właśnie.
Muszę trochę poczekać chyba.
Panie kolego.
Weź ten poprzeczniak tutaj zrób może z dwa razy. A potem jeździ raz przy razie jakoś tak, żebym tu w miarę jeździł, bo powiem ci, że nie przemyślałem tego, że niby jeszcze wyrabiał.
Mhm.
Znaczy przemyślałem to, wziąłem to pod uwagę, ale nie chciało mi się zmieniać <laughs> na nic innego, żeby się kupować.
O Jezu. Patrzcie, jaki leniuszek.
<coughs> Więc ja to brałem pod uwagę, no ale w ogóle tak talerzówką po ranym, bo jest <coughs> bardzo ciężka gleba, zwiła taka, więc zawiła i więc no trzeba to jakoś doprawić i zwykły agregat miałby ciężko.
Ty jak z górki jadę.
No i idzie, idzie.
No.
No i dlatego słuchajcie, jo, dlatego taka właśnie tutaj uprawa talerzówką.
Ciekawe, czy wyhamuje.
Ale z tyłu z wałem gumowym, czyli wiecie, czyli spoko, dobra. O kurna, ty chciałem siać, a nie wiedziałem co sieje. Kukurydza, właśnie tak myślałem, nie chcę.
Ty, mogę chyba sobie tak jeździć lepiej, nie?
Tak, tak, obojętnie. Dobra, buraki mam.
No. Dzięki, że dajesz mi wolną rękę, mordo.
<laughs>
Wódka, cola, seks, dzisiaj będziesz moją ex, wow, wow.
To może do jutra poczekamy.
Albo jutro. Ty, ta, bo jutro piątek, przecież ja jutro idę na karaoke.
No właśnie, ludzie w ogóle, co to się działo na tym live'ie ostatnim.
Zapomniałbym.
Powiem wam tak, że jakby ktoś do tego momentu jeszcze dotrwał, to już niech wie, że w weekend, czyli teraz jak to oglądacie, czyli jutro będzie już zaczynają się live'y te właśnie charytatywne, o których zapowiadałem. Ale i tak więcej informacji będzie w takim oddzielnym, osobnym filmiku na kanale, który po prostu będzie poświęcony tylko wyłącznie temu, żeby każdy te informacje wiedział, był na bieżąco i po prostu wiedział, jak to będzie wszystko wyglądało, bo pomysł jest ciekawy, na pewno live będzie, no przynajmniej liczę, że nam się uda około tych 20 godzin, 24 zrobić, więc no będzie grubo, powiem wam. Plus do tego zaangażowane są też osoby spoza naszego teamu, czyli też uważam, że dla was będzie spoko. Ale to właśnie wszystko się okaże, wszystkie więcej szczegółów po prostu będziecie mieli w filmie, który będzie, no myślę, że dzisiaj się jeszcze pojawi, chyba że pojawi się wcześniej, tak to już na kanale jest. A jeżeli się na kanale nie pojawi żaden film o tytule, też tam live charytatywny, to znaczy, że dopiero się pojawi taki film za jakiś czas, ale na pewno dzisiaj taki film będzie na kanale. No.
No nie tylko u ciebie, u mnie też.
Tak. Więc po prostu no będzie się działo, będzie dużo rozrywki, będzie można sobie miło z nami spędzić czas i przy okazji tam wspomóc też potrzebujących ludzi, którzy tam akurat wynikła taka sytuacja, że potrzebują, ale więcej szczegółów na filmie. Ty gościu, zrób poprzecznik, jakbyś mógł mi tam.
No dobra. Zaraz zrobię.
To ja bym sobie to ogarnął. Ty, ale nie,
Ona jest taka piękna. Ty, ale czemu tu jest taki ten w środku, patrz. Ja jechałem, a w środku się zrobił taki pasek, taki...
co?
No.
Że żmijaka pierdzielną, gościu.
Nie zrobiłem omijaka, naprawdę.
No ale jak nie zrobiłeś omijaka?
No nie ma szans, ty.
No ale przecież musiałeś zrobić omijaka.
Patrz, jak ja jechałem tutaj.
No to skąd się ten pasek wziął?
O, czekaj, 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 ja ci pokażę.
No. Ale nie jeździ poza sianem, gościu!
Ja ci pokazuję.
No ale nie pokazuj mi nic, bo no... Haczy, to skąd się wzięło to nagle niby? Podpiąłem sobie pług, przyjechałem i kreskę zrobiłem?
No mówię ci. Ja nie wiem, jak to się stało. Magia, mordo.
No ale nie, serio pytam, czemu ominąłeś?
Magic of Y.
To weź trochę najwyżej zadatku, żebyś nie omijał, gościu. O patrz, to na początku tego ominąłeś.
To nie moja wina. Nie, to nie moja wina, to źle dopracowane, ty.
No ale jak?
Ja nie wiem, co się dzieje tutaj.
Ale patrz, znowu na początku taki pasek cały.
Jaki cały pasek?
No tam był. Dwa paski obok siebie.
No przecież ja jadę prościutko, patrz po lewej stronie, jak jest ten, jak jest tekstura. Prościutka jest, jak stół.
No a na środku ten pasek tutaj, co powiesz?
No mówię, że to nie moja wina.
No jak nie twoja wina, Kaczy Boże, ty jeździć nie umiesz. Weź trochę zadatku bierz, mówię ci, gościu.
Mordo. Ja dodatek.
No ale zobacz, jak tam wyszło to teraz. No normalnie ma...
Ja nie wiem, jak to się stało.
<coughs> Żmijaka zrobiłem. Ale nie wstydź się, że robisz żmijaka, no nic się nie stanie, no ale zobacz, jak tam popieprzyłeś to, no.
No ja się nie wstydzę, mordo, ty.
No to czemu ty mi robisz mijaki?
Nie robię ci... No kurde, jak ty... Ej, jak on po mnie krzyczy normalnie, ty... Ja nie wiem, no.
No gościu, ale no taką manianę odpieprzasz.
Jaką manianę, mordo. Porozmawiajmy o czymś miłym.
To może o tym, że patrz, że znowu kreskę widzę na początku.
No ale naprawdę, ty patrz, ile teraz wziąłem zadatku, no teraz nie moja wina.
Kaczy.
Jak ja teraz jadę praktycznie po tym. Co on gada, ludzie, weźcie, ja to nagrywam.
No zobacz, znowu.
Ja to zaczynam nagrywać.
Znowu kreska jest.
Ja się tutaj czuję obrażany i szykalowany. <laughs> No.
Kaczy? No patrz ta kreska, o, patrz, znowu się kreska robi, patrz.
No patrz! Patrz, jak ja jadę, patrz, jak ja jadę! Jakim cudem to się robi?
<laughs> Ale ty głąb jesteś.
No czemu?
Ja pierdzielę, gościu. <laughs>
O, patrzcie ludzie, o, widzicie? Ja to nagrywam, F9. Poszło.
Ej, gościu.
No.
No zobacz, jaka kreska się po całości robi. No ja pierdzielę, ej. No obczaj, spójrz do tyłu.
A, mówisz, że robisz te, tak?
<laughs>
<laughs> Ale przedtem robiłeś z drugiej strony, co? Ej, nie, no dobra, ja się załamałem na nie, co ja robię? Weź mnie nie denerwuj, dobra. <laughs> Nie.
To ci gościu, zobacz, jakiego mijaka walnąłeś, no zobacz. Po całej długości poszedł.
Kurwa. Zaraz ci go poprawię. <laughs>
<laughs> Co typek, gościu. No to przecież mówiłem ci, nie. No nie. Kacze, tak serio, czy tak udawałeś?
Nie no, udawałem przecież.
To no. Mhm.
No nie, naprawdę.
No, bo co masz powiedzieć teraz?
No nie, no naprawdę.
Tak. Mhm.
No kurde, zawsze... A, dobra, ja już nigdy nic nie robię do beki, bo później <laughs> zawsze wychodzi na to, że jestem debilem. <laughs>
No ale no wiesz, no. <coughs> Albo...
Jak ja teraz, mordo, muszę drugi raz poprzeczniaka zrobić, bo nie wyszło mi dobrze.
Zresztą. <laughs> Nieważne jak się zaczyna, ważne jak się a to w sumie miałem do rzeczy.
Prawdziwego mężczyznę się poznaje nie jak zaczyna, tylko jak kończy. Ja nie wiem, co się dzieje.
Nie, bardziej mi chodziło o co innego tutaj w tym momencie. Dobra, ale Kaczy.
No.
Ale teraz nie, serio udawałeś czy nie?
No naprawdę.
No tam, czekaj, bo aż mnie... Czekaj, kurde.
Nie, na początku nie udawałem, nie?
Mnie ucho wpadło, a...
W sensie na początku jak widziałem tylko taki, bo ty siałeś i ja nie wiedziałem, że po całości, nie?
Kurna, mnie ucho się...
To idzie. I tak mówię, że mijak, what the fuck, nie? I bo na początku serio zrobiłem mijaka.
O ty frajerze.
I później coś tam już się skapnąłem i tak do beki mówiłem tylko.
A. Ucho mnie boli coś. No zresztą. Ty, ucho mnie przez chwilę bolało, bo mi się słuchawka podwinęła, znaczy pod ten mi wpadło i tak się wygięło i tak ała, ała.
To jak Patrasa. Patrasa też boli ucho cały czas.
<laughs> Jo? Może go przewiało.
No.
A mówiłem, zakładaj kamizelkę, jak wychodzisz na dwór.
Nie. On ma przecież chore ucho teraz, bo coś sobie zrobił.
Tak? To nie wiedziałem nawet, gościu.
No. No. No przecież teraz jest tydzień na chorobowym, nie?
No jest.
Przecież. No. No to przez to ucho, nie?
No to...
<clears throat> Wczoraj nic nie słyszał prawie, tego cały czas trollowałem.
O Boże! A ty podły jesteś.
<laughs> Ale chuj ze mnie, nie?
<laughs>
On nie słyszy, prawie głuchy, a ja tam go jeszcze troluję.
O nie. Nie.
Jak to było? Muszę sobie przypomnieć, ja tak machnąłem czymś takim do beki strasznie.
Żal mi cię.
No, w ogóle kolega, nie? Taki kolega chuj.
Z ciebie taki kolega jak wczoraj ze mnie słoń.
Ze mnie taki kolega jak z Grodzkiej kobieta.
O Boże.
Dobra, weź, bo w drzewo aż walnąłem, nie?
Hashtag kontrowersyjnie.
Z tobą to ja nie wiem, czy nie jest kontrowersyjny gość. Jak ty normalnie, a zresztą.
Ja nie znam po prostu żadnych granic. No i przypierdzieliłem w drzewo, teraz ja, przez ciebie.
Bardzo dobrze, karma wraca.
Wrac.
Karma dla kaczki. Brzmi ciekawie.
I przed chwilą opierdzieliłem jednego widza.
<laughs>
Bo
No wiem nawet kogo, no ale mów.
spamował mi cały czas i już nie wytrzymałem, po prostu moje nerwy nie wytrzymują.
Tak, ale na przykład Kaczy bardzo lubi, jak się go do znajomych daje na Facebooku.
No, zapraszam wszystkich.
Więc jeżeli ktoś ma życzenie, to zapraszajcie Kaczego.
Zapraszajcie mnie do znajomych ludzie. No, no, Bartosz Kiełpiński się nazywam.
<clears throat> Pseudonim Kiełpiński.
Nie no, troluję. Nie, nazywam się... Nieważne, dobra, nie było tematu.
No powiedz, jak się nazywa. Jeszcze przyjebał we mnie.
Ja tak naprawdę jak się nazywam?
Nie no, nie mów.
Ja się nazywam Kaczor Eliminator, zapraszajcie ludzie.
W ogóle wiecie, że na Śląsku, bo Kaczy mieszka na Śląsku, na kaczkę mówi się Terminator tam?
No. No, podobno tak. Też tak się dowiedziałem ostatnio na live'ie u mnie.
No ja po prostu no ja myślałem, że u nich tam kaczki to kaczki, a on mówi, że nie, nie, nie mówi, słuchaj Miki, nie znasz się, u nas na Śląsku koczka to je Terminator.
No.
I ja mówię, ja pierdzielę.
No, u nas na przykład na ten film to się nie mówi Terminator, tylko się mówi Kaczka wspomnienia Sary Connor na przykład.
O Boże!
No.
No, <coughs> Zorał, nie! Kaczka wspomnienie, nie.
Albo Kaczka 1, Kaczka 2, Kaczka 3, Kaczka 4.
Albo...
Tam kaczkę gra ten, jak mu to jest? Arnold Schwarzenegger.
No, taką wiesz.
On jest kaczką.
A za kaska...
W śląskiej wersji tłumaczeniowej to on właśnie mówi Kaczka Schwarzenegger to jest.
No. Boże. A za dublera i za kaskadera robiła mu ta kaczka do szpitala, gościu.
O Jezu.
<laughs> Ta szpitalna.
To taka do wypróżniania się.
Jo, taka wiesz, taka...
Ale w ogóle mnie to zawsze wkurzało, że to jest taka ohydna nazwa i akurat kurde moja ksywa, kaczka.
Kurna.
Czemu to się tak musi nazywać, cholera?
No a jak inaczej byś to nazwał? No to...
Nie mogło to się nazywać, nie wiem, kurnik czy coś.
Ty, podnoś tę talerzówkę, bo talerze pogniesz.
Ale ja podniosłem. O lol, nie podniosłem jednak.
No a dobra, no a <laughs> jak byś to nazwał, no? Jak nie kaczka, no to jak? No co, kura?
No a jak... Ty, ale w czym ci to kaczkę przypomina? Powiedz mi.
No... To... W zastosowaniu.
Kształtem. O Boże, to ty do kaczek też srasz?
A jak potrzeba, <laughs> jak krecik puka w taborecik.
O Boże, krecik puka w taborecik.
Dobre to jest, ja to ostatni też wysłał to zdjęcie.
Ty, ale jaki chory odcinek my teraz robimy, gościu.
Nie, no dobra, ale jakbyś nazwał kaczkę szpitalną inaczej?
Ja? No mówię, srajnik.
No. O kurde, ludzie.
Albo nie wiem, albo załatwiacz. Załatwiacz 2000.
Załatwiać.
Taki ten model.
Ej, tak się teraz kapłem, nie?
Mhm. Że nie nagrywamy.
Nie, nagrywamy. Tylko co innego się skapłem, o. Że miałem obraz nieprzeciągnięty, tak jakby i... Ojej.
Zjebałeś.
Dobra, przepraszam, odcinek będzie troszeczkę... No nie. Popsułem teraz.
No to dawaj, od nowa nagrywamy, może nie będzie tak źle.
Nie, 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 dobra, lecimy. Bo to też dla widzów to nie ma większego znaczenia, tylko po prostu przechwytywałem obraz i był na dole kawałek paska chyba widać, ale to nie przeszkadza, bo teraz rozciągnąłem kawałek, to jest dobrze. To jest easy. Nie, to tam wiesz, to...
A ty, jak ty robisz? Ty masz tą zieloną tą? Po prostu rozciągniętą?
Co się tam osiągniętą?
No tą kryskę taką zieloną.
No tak, no mam delikatnie przesunięte tam, ja wiem...
Aha, bo ty masz w oknie farminga.
No bo ja nie mogę inaczej, bo mi OBS nie przechwytuje gry.
A tu sobie nie łatwiej dać po prostu przechwytywanie pulpitu i odpalić pełnoekranowy?
Ja też jakoś nie wiem, jakoś coś miałem z tym właśnie problem, że musiałem w oknie odpalać, wiesz? Bo nie chciałem przechwytywać. I był mały problem z tym.
Ale co, pulpit ci wtedy przechwytywało tylko?
Tak, znaczy to coś dziwnego było, nie wiem, powiem ci, potem ustaliłem, teraz było dobrze.
Nie, bo ja tak właśnie mam.
Ale coś mi się tu przestawiło i trochę było pasek, ale to tam nie przeszkadza jakoś bez większych spiny, nie ma problemu. Nie, nie, nie będziemy od nowa, bo kontynuujemy naszą debatę. Ja proponuję, żeby taką kaczuszkę nazwać na przykład gąska.
A ja proponuję, żeby taką kaczuszkę nazwać, nie wiem. Mógłbym tutaj nick pewnego użytkownika podać, żeby było śmiesznie, ale to było już chamskie. No, dlatego nie. Ale na przykład ja bym ją nazwał
Kurwa, jeszcze jaka, no.
hydrofor. O.
Hydrofor. Boże, a wiesz co to jest hydrofor?
No wiem, przecież jestem hydraulikiem, mordo.
A, bo ja nie wiedziałem, ale takie samo kiedyś słyszałem i... Dobra, nieważne.
Ale hydrofor to jest jak masz słabe ciśnienie, jak masz przykładowo centralne ogrzewanie i na górze na przykład nie ciśnie wody do góry, nie?
No. Mhm.
Pompa, bo jest za mały, po prostu za małe ciśnienie w grzejnikach. No to po prostu za pompą montujesz, nie, przed pompą montujesz hydrofor i już podaje na cały dom.
To niezły hydraulik z tego kaczego. Ale co z tego, że hydraulik jak nie potrafi pompy podnosić, żeby podniosła mu kurde talerzówkę do góry.
No ale patrz, ona za słabo podnosi, patrz. Ja teraz podniosę, o. Podniosłem.
Ta, no chyba teraz dopiero podniosłem.
O, teraz podniosłem. No ja tak przedtem cofałem i też mówiłeś, że mam opuszczoną.
No. Aha, no dobra. Masz wytłumaczenie, gość. Nie, no ale dobra, bo to temat poważny uważam tej kaczki jest.
No.
Ludzie, napiszcie też propozycje swoje, jak się powinna właśnie nazywać taka kaczka szpitalna, która...
O Jezu.
Gdzie ty jedziesz?
No stanę sobie tutaj, pooglądam, co robisz.
Kurwa, jeszcze pół pola ma do roboty, a...
Jak pół pola? Przecież ja już skończyłem. I racja, pół pola jeszcze mam.
<laughs>
<laughs>
No nie.
<laughs>
<laughs> Nie! Kaczka chyba za dużo moczu ktoś siebie oddał dzisiaj.
Ja <laughs> dzisiaj po prostu jakiś dziwny jestem.
O nie.
To przez ten tłusty czwartek. O Boże!
<laughs>
<laughs> Zablokowałem się.
Tak, kaczka w potrzasku.
O Boże.
Powrót kaczki, nie? O Boże.
Kaczką po łapkach.
A na przykład u was się mówi Gwiezdne Wojny, czy Gwiezdne Kaczki?
U nas się mówi starkaczka.
Star kaczka. Ale star, że samochód, czy star, że co?
Starkaczka.
Czy jaka wolna?
Gwiezdne. Star Wars się mówi, nie? Gwiezdne Wojny.
Mhm. Czyli takie, aha.
No, albo na przykład jest... O, albo porozmawiajmy o filmach, ty.
Dobrze. <laughs> Mam nawet konto na pewnych stronach z filmami.
Jaki właśnie jest twój ulubiony film?
Wiem, że ty też masz.
O Boże, ja też mam, ja nawet tam wrzucam filmy.
Nawet publikujesz tam swoje filmy, tak? Oczywiście o YouTubie mowa.
No wiesz przecież. No.
Ale jeszcze raz, jakie było twoje pytanie do mnie? Bo nie ten.
No, jaki jest twój ulubiony film ogólnie?
Ale film taki, że film pełnometrażowy, czy film, że serial?
No film, że pełnometrażowy. Masz jakiś swój ulubiony?
No. Nie. A nie, no nie, dobra, no Pitbulla lubię ogólnie, no serio, obie części jakoś tak.
A jakiś taki...
Pierwsza może trochę lepsza była nawet, ale ogólnie obie mi przypadły do gustu, więc ja jestem...
Mhm. <clears throat> Nie, bo tak wspomniałeś o tych Gwiezdnych Wojnach, a ja tam kiedyś, tam dawno, dawno, dawno temu, w odległej galaktyce, to właśnie, to byłem strasznym fanem Gwiezdnych Wojen.
No. No. Znaczy powiem ci, no.
Normalnie oglądałem po 7 razy dziennie za dziecioka.
Znaczy powiem ci, ja to mówię o polskich, nie? Ale zagraniczne to ja chyba powiem ci, zawsze lubiłem sobie oglądać tych, Boże, Władcy Pierścieni, wszystkie części. Jakoś zawsze, nie nudziły mnie jakoś tak ten.
O, no to ja też lubiłem.
Gwiezdne Wojny też, nie powiem, ale nie wiem, czy obejrzałem kiedyś wszystkie części, tak powiedzmy, że całe, tak? Nie wiem, nie wiem.
Ja obejrzałem wszystkie chyba po 50 razy kiedyś.
A
No, że tylko po 50.
jakoś mnie tak ten...
Ja nawet raz na jakimś zlocie fanów byłem kiedyś.
O jest.
Już mało z tego pamiętam, bo to dawno w cholerę było.
To nie jest tak, to ja jestem twoją kaczką.
<laughs> O Jezu!
<laughs>
Luke. Czek tam był pewnie.
Nie, to byłoby Duck, mordo.
Duck, I'm your father.
Duck ten, jak on miał?
<laughs>
Boże.
Luke, I'm your duck.
No Boże!
<laughs> Oh fuck, you are my duck. <laughs>
No nie! O nie, ale to było takie złe było.
Nie, fajne, ja bym chciał coś takiego kiedyś widzieć. Taką przeróbkę właśnie, taką do beki. Była jakaś, jak to się nazywa? Gwiezdne Jaja, o! To się nazywało.
A oglądałeś jakieś takie filmy jak ten... Nic śmiesznego, taki polski film dosyć stary.
Nic śmiesznego?
No.
Nie, nie kojarzę.
To oglądamy dzisiaj, tak to zarąbisty z Cezarym Pazurą, bardzo fajny.
Możemy? My American Pie'a przecież nie skończyliśmy jeszcze oglądać.
American Pie albo straszny film oglądałeś kiedyś?
No jasne.
Też dobre, nie?
No, straszne filmy spoko. Akurat ostatnio leciała dwójka na tym, to oglądałem.
Kurwa!
Daj mi przejechać do końca, już mam koniec.
Straszny film. I co takiego, takich tych przeróbek. A oglądałeś, poczekaj, żeby teraz cię nie skłamać.
Straszny film, oglądałem wszystkie części chyba.
No, to takie z humorkiem, fajne.
No, fajne, spoko są.
Patrz, żeby cię nie skłamać jeszcze. Przeróbka Narni to była.
A, to ostatnio oglądaliśmy w szpitalu, jak u kumpla byłem.
Takie... Kurczę.
Ja wiem jak to... Tam było tak, że ona wchodziła do tej szafy i tam spotkała tego i poszli na chatę i tam była taka impreza w ogóle, nie?
Jo, jo, jo.
No to ostatnio to widziałem.
Kurczę. Potem takim skuterem, no, to było.
No, to wiem o co jest. Ale nie pamiętam właśnie tytułu. Ale taki dziwny był ten tytuł.
Kurczę. Taka...
A oglądałeś kiedyś ten tytuł?
Dobra, nieważne, ale...
Kurde, jaki właśnie był tytuł? Ale to co było? Zaraz będzie ciemno, zamknij się. Widziałeś to?
Boże, kojarzę, ale nie kojarzę tego tytułu. Ale w ogóle, wiesz co mnie rozjebaliłeś teraz w tym momencie?
No.
Spytałeś mnie, a oglądałeś ten tytuł?
Czekaj, bo prawie kole wyplułem na klawiaturę przez ciebie.
<laughs> A no, tam oglądałem, no tutaj tak trochę taki, wiesz, taki w miarę, nie?
<laughs> Oglądałeś ten tytuł. Ja to zawsze tak czytałem lektury w podstawówce. Na stronie tytułowej się kończyło.
No. Proste gościu, chyba jak każdy.
Nie no, w podstawówce to akurat czytałem wszystkie lektury. W gimnazjum później tylko.
Jo, a nie z Zielonego Wzgórza, ty. Ale, ludzie, w tym odcinku to było na tyle.
Jak ty fajnie siejesz w ogóle.
Ja wam dziękuję za uwagę. Myślę, że nawet...
Ja idę... Ej, jak to otworzyć z tyłu?
Patrz, otworzę ci. Masz, iść do raju, gościu.
Ja, to jest mój narkotykowy raj, ale ubyło, kurde, no.
No widzisz, trochę jednak trzeba było dożywić tę glebę. Mam nadzieję, że chociaż ktoś się uśmiechnął po tym odcinku, bo tak...
Jak on glebę na kokainie ma w ogóle.
Kurwa, daj dokończyć. Bo myślę, że w miarę fajnie było z humorkiem, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się gorąco, cześć.
Papa!